Jak to możliwe, że jakaś niewidzialna siła nieustannie kształtuje twoje życie, wpływając na to, co odczuwasz, czego doświadczasz i jak wygląda twoja rzeczywistość? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego pewne rzeczy w twoim życiu układają się w określony sposób? Dlaczego czasami wydaje się, że wszystko płynie w harmonii, a innym razem masz wrażenie, że cały świat jest przeciwko tobie? Czy jest to jedynie zbieg okoliczności, czy może istnieje coś więcej, coś, co umyka twojemu wzrokowi? Zastanów się nad chwilami, w których wydawało ci się, że los nagle uśmiecha się do ciebie. Nagle pojawiają się okazje, o których nawet nie śniłeś. A potem zadaj sobie pytanie, dlaczego równie często masz wrażenie, że wszystko idzie nie tak, jak powinno. Czy to możliwe, że za kulisami twojej rzeczywistości istnieje coś, czego jeszcze nie rozumiesz? Co jeśli to, w co od zawsze wierzyłeś, o tym, co kontroluje twoje życie i twoje możliwości, nie jest całą prawdą? Co jeśli przez całe życie uczono cię patrzeć w niewłaściwą stronę, szukając odpowiedzi tam, gdzie ich nie ma? Jakbyś się poczuł, gdyby ktoś powiedział ci, że potężna siła kieruje twoją rzeczywistością, a jednocześnie została celowo przed tobą ukryta? Jest pewien sekret, który zmienia wszystko. Sekret, który znają nieliczni i który przez wieki był pilnie strzeżony przez tych, którzy rozumieją, jak ogromną moc daje. Ta wiedza mogłaby wywrócić do góry nogami to, jak postrzegasz siebie, świat i możliwości, które na ciebie czekają. Ci, którzy kontrolują los miliardów, wiedzą coś, czego ty nie wiesz. Ale dlaczego? Dlaczego tak bardzo zależy im na tym, abyś nigdy nie odkrył tej prawdy? Wprowadzenie do tej tajemnicy jest jak uchylenie drzwi do rzeczywistości, którą większość ludzi ignoruje. Jeśli to, co usłyszysz dzisiaj, naprawdę zrozumiesz, twój świat już nigdy nie będzie taki sam. Sekret ten to nie tylko wiedza, ale klucz, który otwiera drzwi do nieskończonych możliwości. Czy jesteś gotowy go poznać? Jeśli tak, zostań ze mną, bo to, co usłyszysz, może zmienić wszystko. Dlaczego tak wiele osób wierzy, że prawdziwa siła pochodzi z zewnątrz? Przez całe życie uczono nas patrzeć w niebo, wyobrażać sobie wyższą istotę, która z odległych wymiarów czuwa nad naszym losem. Przekazywano nam obraz Boga jako kogoś odległego, kogoś, kto obserwuje nas z dystansem i interweniuje jedynie wtedy, gdy modlitwy są wystarczająco żarliwe. Ale kto zdecydował, że właśnie w to mamy wierzyć?
Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego tak wiele systemów religijnych i społecznych opiera się na tym, by przekonywać ludzi, że są zależni od zewnętrznej siły? Od dzieciństwa jesteś uczony, iż jedyne, co możesz zrobić, to błagać o pomoc kogoś lub coś poza sobą. To, co nazywamy władzą nad naszym życiem, zostało przesunięte gdzieś daleko, poza zasięg naszej ręki. Kiedy coś idzie źle, mówimy sobie, że taka była wola wyższa. Gdy coś się udaje, przypisujemy to cudowi lub szczęściu. Ale czy to nie jest dziwne? Czy ten sposób myślenia nie jest wygodny dla tych, którzy chcą kontrolować nasz sposób patrzenia na świat? Zastanów się, kto korzysta na tym, że ludzie wierzą w swoją bezsilność. Jeśli uwierzysz, że nie masz kontroli nad swoim życiem, łatwiej będzie cię poprowadzić tam, gdzie ktoś chce, żebyś szedł. Taka narracja sprawia, że przestajemy kwestionować systemy, które nas otaczają. Wierzymy, że wszystko, co się dzieje, jest nieuniknione, bo przecież ktoś wyżej ma większy plan, a my możemy tylko czekać. Ale czy rzeczywiście tak jest? Co jeśli ta narracja została stworzona, aby oddzielić nas od naszej prawdziwej mocy? Wyobraź sobie, że ludzie na szczycie, ci, którzy mają największy wpływ na to, co dzieje się na świecie, wiedzą coś, czego większość z nas nigdy nie odkryła. Wiedzą, że prawdziwa moc nie pochodzi z zewnątrz, lecz tkwi w nas samych. Jednak ta wiedza, jeśli stałaby się powszechna, mogłaby zmienić wszystko. Ludzie przestaliby polegać na zewnętrznych strukturach i zaczęliby dostrzegać, że to oni są twórcami swojej rzeczywistości. Jak wyglądałby świat, gdyby każdy człowiek zrozumiał, że nie musi błagać o pomoc żadnej zewnętrznej siły? Gdyby każdy wiedział, że ma w sobie moc, która potrafi zmieniać losy, kształtować rzeczywistość i tworzyć życie zgodne z własnymi pragnieniami. Czy widzisz, dlaczego takie zrozumienie jest zagrożeniem dla tych, którzy trzymają władzę? Nie chodzi o to, abyś przestał wierzyć w coś wyższego. Chodzi o to, żebyś zrozumiał, że ta wyższa siła nie jest gdzieś poza tobą. Ona jest częścią ciebie, energią, która przepływa przez każdą twoją myśl, każde twoje działanie. Ci, którzy chcą, abyś wierzył inaczej, wiedzą, że kiedy odkryjesz tę prawdę, staniesz się niezależny. A niezależność to coś, czego systemy kontroli nigdy nie tolerują. Teraz spójrz na to z innej perspektywy. Co by się stało, gdybyś odrzucił iluzję zewnętrznej siły i zaczął patrzeć na siebie jako na źródło? Jakie zmiany mogłyby zajść w twoim życiu, gdybyś przestał czekać na cud i zrozumiał, że to ty jesteś jego twórcą? Czy jesteś gotowy, aby odkryć, co tak naprawdę tkwi w tobie? Bo ten sekret jest kluczem do wolności, której większość ludzi nigdy nie doświadczy.
Całe twoje życie byłeś nosicielem nieopisanej siły, lecz nigdy nie nauczyłeś się jej używać. Żyłeś tak, jakbyś posiadał klucz do wielkiego skarbca, ale nigdy nie zadałeś sobie trudu, by sprawdzić, jakie drzwi można nim otworzyć. Sekret, o którym zaraz usłyszysz, zmienia wszystko, co myślałeś o swoim miejscu w świecie. Nie jest to wiedza o czymś odległym czy niemożliwym do osiągnięcia. To coś, co zawsze było blisko, lecz nieświadomie ignorowałeś. Każda myśl, którą tworzysz, każda emocja, którą odczuwasz, jest wibracją, która działa jak sygnał wysyłany do wszechświata. To, co myślisz i czujesz, nie jest jedynie chwilowym procesem w twoim umyśle. Jest to energia, która ma moc kształtowania tego, co widzisz wokół siebie. Jednak kluczowym pytaniem jest, czy wiesz, jak tę energię kontrolować. Czy potrafisz świadomie kierować swoim umysłem i emocjami, aby tworzyć życie, o którym marzysz? Jeśli nie, to być może właśnie dlatego nie wszystko układa się tak, jakbyś chciał. Pomyśl o tym przez chwilę. Jeśli wszechświat odpowiada na to, co wysyłasz w postaci myśli i emocji, to oznacza, że każda negatywna myśl, każdy strach czy wątpliwość działa jak przeszkoda na drodze do twoich marzeń. Ale oto najważniejsze. Masz pełną kontrolę nad tym, co tworzysz. Nie musisz czekać na cud, bo to ty jesteś jego źródłem. W momencie, gdy zaczniesz świadomie korzystać z tej mocy, zrozumiesz, że nic nie jest niemożliwe. Zastanów się nad sytuacjami, w których czułeś, że wszystko idzie zgodnie z twoimi pragnieniami. Czy te chwile nie były pełne jasności umysłu, pewności siebie i wewnętrznego spokoju? To nie był przypadek. To był efekt twojej harmonii z energią, która przepływa przez ciebie. Ta siła jest jak rzeka, która czeka, aż zaczniesz kierować jej biegiem. Nie potrzebujesz zewnętrznych pośredników ani specjalnych narzędzi. Wszystko, czego potrzebujesz, jest już w tobie. Elity, które znają ten sekret, używają go w sposób mistrzowski. Rozumieją, że aby stworzyć rzeczywistość, trzeba być w pełni świadomym każdej myśli i emocji. Wiedzą, że świat nie jest czymś, co im się przydarza, lecz czymś, co sami kreują. Ale to, co odróżnia ich od reszty ludzi, nie jest wyjątkowy dar czy talent, lecz głębokie zrozumienie, jak działa ta ukryta moc. Ty także możesz się tego nauczyć. Wystarczy, że zaczniesz zwracać uwagę na to, co tworzysz w swoim umyśle. Każde pragnienie, które w sobie nosisz, jest jak nasiono. Aby mogło wykiełkować, potrzebuje właściwego środowiska. Twoje myśli i emocje są tym środowiskiem. Jeśli pielęgnujesz nasiono wątpliwości i strachu, to właśnie to urośnie. Ale jeśli zaczniesz zasiewać myśli pełne wiary, radości i pewności siebie, twoje życie zmieni się szybciej, niż możesz sobie wyobrazić.
Sekret ukrytej mocy w tobie jest prostszy niż się wydaje. Nie chodzi o coś mistycznego czy trudnego do osiągnięcia. Chodzi o zrozumienie, że jesteś twórcą swojego życia i masz pełną kontrolę nad energią, która cię otacza. Czy kiedykolwiek zadawałeś sobie pytanie, dlaczego tylko niewielka grupa ludzi wydaje się kontrolować losy miliardów? Ta mała elita nie tylko posiada bogactwo i wpływy, ale wydaje się także funkcjonować na zupełnie innym poziomie. To nie przypadek, ani zwykłe szczęście. Oni rozumieją coś, co dla większości pozostaje tajemnicą, klucz do świadomego kreowania rzeczywistości. Ludzie na szczycie wiedzą, że rzeczywistość nie jest przypadkowa. Zamiast czekać na zmiany, oni je projektują. Zdają sobie sprawę, że ich myśli, emocje i intencje są siłą napędową każdego sukcesu. Ale to, co odróżnia ich od innych, to umiejętność kontrolowania tych elementów z niezwykłą precyzją. Ich decyzje, podejście do życia i sposób działania nie wynikają z impulsywnych reakcji, lecz z głębokiego zrozumienia, jak energia i świadomość kształtują świat. Pomyśl o tym, co ich wyróżnia. Ludzie z tej grupy nie marnują czasu na zmartwienia ani strach. Zamiast tego skupiają się na wyraźnym celu i wierzą w jego realizację z taką siłą, że wszechświat zdaje się dostosowywać do ich oczekiwań. Nie pozwalają przypadkowym myślom przejmować kontroli nad ich umysłami. Każda decyzja, którą podejmują, jest oparta na intencji, a ich emocje są narzędziem, które wzmacnia te intencje. To nie jest tylko filozofia, to praktyka, którą wdrażają w każdym aspekcie życia. Dla nich rzeczywistość to przestrzeń, którą można formować, a nie miejsce, w którym należy się przystosować. Wiedzą, że to, co inni postrzegają jako przeszkody, jest jedynie okazją do przeprogramowania energii i znalezienia rozwiązania. Dla nich porażka nie istnieje, jest tylko proces tworzenia, który czasami wymaga korekty. Elity te wiedzą również, jak manipulować zbiorową energią. Nie chodzi tu tylko o ich własne myśli i uczucia, ale także o sposób, w jaki wpływają na przekonania mas. Jeśli kontrolujesz sposób, w jaki ludzie myślą o swojej mocy, możesz kontrolować ich rzeczywistość. Dlatego narracja o bezsilności, braku i konieczności podporządkowania się jest tak silnie zakorzeniona w systemach społecznych. Dla elit jest to sposób na utrzymanie przewagi. Dopóki większość ludzi wierzy, że ich życie jest wynikiem losowych zdarzeń, nie będą kwestionować ukrytych mechanizmów.
Co by się stało, gdyby ta wiedza została powszechnie udostępniona? Gdyby każdy zrozumiał, że ma w sobie tę samą moc, której używają elity, cała struktura społeczna mogłaby się zmienić. Ci, którzy dziś wydają się wszechpotężni, straciliby kontrolę, a świat stałby się miejscem pełnym świadomych twórców. To właśnie dlatego ta wiedza jest tak pilnie strzeżona. Podstawą ich sukcesu jest dyscyplina umysłu i emocji. To, co wydaje się niedostępne dla większości, jest dla nich codziennością. Nie szukają odpowiedzi na zewnątrz, bo wiedzą, że wszystko zaczyna się w ich wnętrzu. Ta świadomość daje im przewagę, która sprawia, że są krok przed resztą świata. Ale to, co naprawdę przeraża tych na szczycie, to możliwość, że ty również możesz posiąść tę wiedzę. Dlaczego tak niewielu ludzi zdaje sobie sprawę z własnej mocy? Dlaczego większość z nas spędza życie w poczuciu braku, szukając odpowiedzi w świecie zewnętrznym? Odpowiedź na to pytanie może być bardziej złożona niż się wydaje. To nie jest przypadek, że wiedza o wewnętrznej sile człowieka została skutecznie ukryta przez wieki. Ale dlaczego ktoś miałby trzymać ją w tajemnicy? Wyobraź sobie system, w którym każdy człowiek zdaje sobie sprawę ze swojej zdolności do kreowania rzeczywistości. Ludzie przestają szukać autorytetów, przestają się bać i zaczynają żyć w zgodzie z własnymi pragnieniami. Gdyby ta wiedza była powszechnie dostępna, struktury kontroli, które rządzą światem, zaczęłyby się rozpadać. Nie chodzi tylko o rządy czy instytucje, ale o cały system społeczny, który opiera się na przekonaniu, że większość ludzi jest zależna od zewnętrznych sił. Kiedy nie wierzysz we własną moc, łatwiej cię kontrolować. Gdy myślisz, że twoje życie zależy od okoliczności lub działań innych, stajesz się podatny na manipulacje. Takie przekonania sprawiają, że ludzie są skłonni podążać za systemami, które obiecują im bezpieczeństwo lub szczęście. Ale co, jeśli to wszystko jest jedynie fasadą? Co, jeśli te systemy istnieją po to, abyś nigdy nie odkrył swojej prawdziwej natury? Wiedza o wewnętrznej mocy człowieka jest ukrywana, ponieważ jest niebezpieczna dla tych, którzy chcą utrzymać władzę. Jeśli każdy człowiek zrozumie, że jest twórcą swojego losu, hierarchie przestają mieć sens. Nagle cały świat zaczyna działać na innych zasadach, bez strachu, bez zależności od struktur zewnętrznych, bez potrzeby podporządkowania się. To, co dziś trzyma społeczeństwo w ryzach, przestaje istnieć. Ale jest coś jeszcze. Ukrywanie tej wiedzy nie polega tylko na jej zatajeniu, to także świadome wpajanie fałszywych przekonań.
Narracje o braku, o konieczności poszukiwania mocy poza sobą, o ograniczeniach, które rzekomo nas definiują, to wszystko elementy tego samego mechanizmu. Mechanizmu, który działa jak zasłona, odwracając uwagę od tego, co naprawdę istotne. Czy widzisz, co mogłoby się wydarzyć, gdyby ta wiedza wyszła na światło dzienne? Kiedy ludzie zaczęliby dostrzegać swoje możliwości, przestaliby akceptować rzeczywistość, która została im narzucona. To właśnie dlatego ta wiedza jest tak pilnie strzeżona. Ale teraz, gdy zaczynasz ją poznawać, pytanie brzmi, co z nią zrobisz? Czy pozwolisz, by nadal była tylko tajemnicą, czy zdecydujesz się ją wykorzystać? Wyobraź sobie pole, które czeka na zasianie. Każda myśl, którą generujesz, jest jak nasiono. Ma potencjał, by wykiełkować i przynieść plon. To pole to twoja rzeczywistość. Ale jakie nasiona wybierasz? Czy są to myśli pełne wiary, odwagi i obfitości, czy może takie, które niosą ze sobą strach, wątpliwości i brak? Wszystko, co widzisz wokół siebie, zaczęło się od myśli, tej jednej iskry, która rozpoczęła proces kreacji. Twoje myśli nie są tylko chwilowymi obrazami w umyśle. Każda z nich jest impulsem, który emituje energię i wpływa na twoje otoczenie. Naukowcy już od dawna badają wpływ ludzkiej świadomości na materię, udowadniając, że nasze intencje mogą zmieniać sposób, w jaki funkcjonuje rzeczywistość. To, co jest fascynujące, to fakt, że ten proces dzieje się nieustannie, niezależnie od tego, czy zdajesz sobie z tego sprawę, czy nie. Dlaczego pewne osoby przyciągają sukcesy i okazje, podczas gdy inni wydają się ciągle walczyć z przeciwnościami? Kluczem nie jest ilość wysiłku, lecz jakość energii, którą wysyłasz. Gdy wierzysz w swoje możliwości, twoje myśli i emocje rezonują na wysokiej częstotliwości, przyciągając podobne wibracje. Z kolei myśli oparte na braku i lęku działają jak blokady, które uniemożliwiają ci osiągnięcie tego, czego pragniesz. Pomyśl o swoim umyśle jak o ogrodzie. Jeśli pozostawisz go samego sobie, chwasty wątpliwości i negatywności przejmą kontrolę. Ale jeśli świadomie wybierzesz, jakie nasiona chcesz zasadzić, możesz stworzyć coś pięknego. Każda intencja, każda wizja przyszłości, którą nosisz w sobie, jest początkiem zmiany. Jednak, aby to zadziałało, musisz zrobić coś jeszcze. Musisz odżywić swoje myśli emocjami. To właśnie emocje są wodą, która pozwala kiełkować temu, co zasadziłeś. Często ludzie popełniają błąd, myśląc, że wystarczy sobie coś wyobrazić, by to się zmaterializowało. Ale bez emocji, które podtrzymują tę wizję, nasiono pozostaje suche, niezdolne do wzrostu.
Twoje uczucia są jak gleba i deszcz, które dają życie twoim marzeniom. Dlatego, gdy wyobrażasz sobie coś pozytywnego, musisz jednocześnie poczuć radość, ekscytację i wdzięczność, jakbyś już to osiągnął. Teraz wyobraź sobie, że twoje życie to wielki ogród, w którym wszystko, co widzisz, jest efektem tego, co zasadziłeś w przeszłości. Może nie podoba ci się każda część tego ogrodu, ale masz w swoich rękach moc, by to zmienić. Możesz zacząć świadomie wybierać myśli, które przynoszą obfitość, spokój i spełnienie. Możesz zasadzić nowe nasiona i wyplewić te, które cię ograniczają. Wiedza o tym, jak działa twoja moc, jest jak narzędzie, które pozwala ci w pełni przejąć kontrolę nad swoim życiem. Ale pamiętaj, proces ten wymaga konsekwencji. Każdego dnia decydujesz, jakie nasiona zasiewasz. Jeśli dziś zdecydujesz się na myśli pełne wiary i radości, jutro zobaczysz, jak twój ogród zaczyna rozkwitać. To nie jest kwestia przypadku, to twoja zdolność do świadomego tworzenia rzeczywistości. Kiedy dążymy do realizacji marzeń, naturalnym odruchem jest chęć trzymania ich blisko. Chcemy mieć pewność, że wszystko idzie zgodnie z planem, że rezultat się spełni. Jednak prawdziwa sztuka manifestacji tkwi w czymś zupełnie odwrotnym. Paradoksalnie, im bardziej próbujesz kontrolować efekt, tym bardziej odsuwa się on od ciebie. Dlaczego? Ponieważ napięcie, które towarzyszy przywiązaniu, tworzy w tobie poczucie braku, a to właśnie ta energia przyciąga jeszcze więcej niedostatku. Wyobraź sobie, że próbujesz utrzymać wodę w dłoniach, ściskając je z całej siły. Im mocniej trzymasz, tym szybciej woda przecieka przez palce. Tymczasem, jeśli rozluźnisz dłonie, woda pozostaje na swoim miejscu. Podobnie działa proces manifestacji, wymaga równowagi między intencją a zaufaniem. Kiedy uwalniasz się od lęku przed porażką, twoje pragnienia zaczynają naturalnie płynąć w kierunku realizacji. Ludzie często myślą, że odpuszczenie oznacza rezygnację z celu. W rzeczywistości oderwanie to wyraz najwyższej wiary, przekonania, że wszechświat już działa na twoją korzyść. Nie chodzi o to, aby przestać działać, ale o to, by nie obciążać siebie nadmiernymi oczekiwaniami co do tego, jak i kiedy cel zostanie osiągnięty. Energia przepływa swobodnie, kiedy nie napotka oporu, a obsesyjne przywiązanie do wyniku tworzy właśnie ten opór. Pomyśl o tym jak o tańcu, w którym obie strony muszą zachować równowagę. Ty wyrażasz swoje intencje i podejmujesz działania, ale jednocześnie pozwalasz, by wszechświat zrobił swoją część. Nie da się wymusić harmonii, można ją jedynie odczuć i zaufać jej naturalnemu rytmowi.
Największym sekretem jest zrozumienie, że oderwanie nie jest brakiem zainteresowania, ale brakiem strachu. Gdy uwolnisz się od potrzeby kontrolowania każdego szczegółu, otwierasz drzwi do nieograniczonych możliwości. To właśnie w tym stanie zaufania wszechświat odpowiada na twoją energię, dostarczając to, czego potrzebujesz, często w sposób, którego nawet nie byłeś w stanie przewidzieć. Właśnie dlatego oderwanie jest kluczem do manifestacji. To nie jest kapitulacja, to akt pełnej wiary w to, że to, czego pragniesz, już jest twoje. Każde wielkie odkrycie zaczyna się od jednego prostego pytania. Co jeśli to wszystko jest już we mnie? W tym momencie, po tych wszystkich refleksjach, możesz zacząć dostrzegać, że odpowiedzi, których szukałeś, nie znajdują się w świecie zewnętrznym. Twoje pragnienia, marzenia i cele są w pełni osiągalne, ponieważ wszystko, czego potrzebujesz, już masz. Klucz do tej mocy tkwi w zrozumieniu, że nie musisz patrzeć na zewnątrz, aby odnaleźć źródło swojego potencjału. Pomyśl o swoim życiu jako historii, której to ty jesteś autorem. Każda decyzja, każda myśl i każde działanie zapisują kolejne strony tej opowieści. Jeśli czujesz, że coś w tej historii cię ogranicza, wiedz, że masz możliwość przepisania jej od nowa. Twoja moc nie pochodzi z tego, co posiadasz, ani z tego, gdzie jesteś. Pochodzi z twojego wnętrza, z energii, która w tobie pulsuje i czeka na twoje uznanie. Wielu ludzi spędza całe życie na poszukiwaniu zewnętrznych rozwiązań. Czekają na moment, który wszystko zmieni. Na awans, na miłość, na znak od losu. Ale te chwile, choć mogą być znaczące, nie zmieniają fundamentu rzeczywistości, jeśli ty sam nie jesteś na nie gotowy. To, co naprawdę przekształca życie, to twoje wewnętrzne przekonanie, że jesteś w stanie osiągnąć wszystko, czego pragniesz, nie dlatego, że ktoś cię w tym wspiera, ale dlatego, że ty sam posiadasz tę moc. Prawdziwa transformacja zaczyna się od zaakceptowania faktu, że wszystko, czego szukasz, już w tobie istnieje. To nie jest puste hasło, to wezwanie do działania. Każdy z nas ma w sobie energię, która może zmienić nie tylko naszą rzeczywistość, ale także świat wokół nas. Jednak ta energia wymaga, byś świadomie nią zarządzał, byś nie pozwalał przypadkowym myślom i emocjom kierować twoim życiem. Świadome tworzenie wymaga dyscypliny, ale także głębokiego zaufania do procesu. Może teraz myślisz, ale jak to zrobić? Odpowiedź jest prostsza niż myślisz. Zacznij od codziennej refleksji nad tym, co czujesz i jakie myśli dominują w twoim umyśle. Zamiast skupiać się na tym, czego ci brakuje, zacznij dostrzegać to, co już masz. Wdzięczność to jeden z najpotężniejszych stanów, który otwiera drzwi do nowych możliwości. Kiedy nauczysz się być wdzięczny za to, co już jest, wszechświat odpowie, przynosząc więcej powodów do radości.
Twoja podróż do odkrycia własnej mocy może zacząć się w każdej chwili. Może zaczęła się właśnie teraz, podczas oglądania tego filmu. Każda decyzja, którą podejmiesz, każda myśl, którą pielęgnujesz, ma znaczenie. Twój potencjał nie jest ograniczony przez to, co myślą inni, ani przez okoliczności, w których się znajdujesz. Twój potencjał jest nieskończony, ponieważ pochodzi z miejsca, które jest nieograniczone, z twojego wnętrza. Na zakończenie pamiętaj, że twoje życie nie musi być ucieczką przed tym, czego się boisz, lecz eksploracją tego, co możesz stworzyć. Wszechświat nie jest przeciwko tobie. On czeka, aż zrozumiesz, że to ty nadajesz mu kierunek. Dziś jest doskonały moment, aby zacząć pisać nowy rozdział. Rozdział, w którym stajesz się świadomym twórcą swojego losu. Wszystko, czego potrzebujesz, już masz. Teraz wystarczy po to sięgnąć.